Skoro włączyłeś lub włączyłaś ten filmik, to zapewne masz problem z wirusem Sweet-Page, który zmienił Twoją stronę domową na niechcianą wyszukiwarkę. Podejrzewa się, że wirus ten może zbierać informacje o komputerze, który zaatakował, oraz wszelkie znajdujące się na nim informacje, ale przede wszystkim jest denerwujący i powoduje, że nie możemy ustawić swojej ulubionej wyszukiwarki jako domową stronę. W tym filmiku pokażę Ci, jak odinstalować ten słodki problem. Na początku musimy wejść w panel sterowania, a następnie uruchomić program, w którym możemy usunąć programy kryjące się pod nazwą Dodaj lub usuń program. Teraz musisz przejrzeć listę programów i znaleźć wirusa, którego nazwa zaczyna się literami WPM, a następnie odinstalować go. Drugim krokiem jest pobranie programu adwcleaner, do którego podałem link w opisie. Gdy go zainstalujemy i uruchomimy, wybieramy zainfekowaną przeglądarkę i klikamy Szukaj. Po wyszukaniu wirusów klikamy Odinstaluj. Po wszystkim musimy uruchomić komputer ponownie i pozostaje nam jedynie cieszyć się wolnością. Mam nadzieję, że podobał Ci się filmik. Jeśli tak, to daj łapkę w górę i skomentuj. Możesz też zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco. Na razie.